Cześć! Witam Was bardzo serdecznie w moim kolejnym odcinku. Ojojoj, Martyna mi przeszkadza. Halo? Będzie kolejny odcinek?
No jak tam?
Będzie kolejny odcinek z moją przyjaciółką?
Co?
Będzie kolejny odcinek z moją przyjaciółką?
Tak, na czym?
Dobra.
Jeżeli będzie nagrywać kalambury, to naszym nie będzie oglądał.
Co? Ja już nagrywam. Przywitaj się.
Dzień dobry.
No to już, dobra.
Jestem szybszy.
Ech.
Polecam lajsy.
W coś, w coś gramy?
Paprykowe lajsy.
W co?
Nie wiem. Widać mnie?
Lajsy jakieś? Ej, ty, ty tutaj się nie reklamuj. Ej, to na nagraniu to nie można tak.
Nie lubię chips.
Nie lubisz chipsów, tak? Powiadasz.
Tak.
Jakaś Felix. Ej, y...
A widzisz mnie?
nie, nie widzę cię, poczekaj. Widzę cię! Widzę cię, ty masz okulary.
Niedobre.
Co to jest?
Nie wiem, nie widziała nigdy. Widzisz mnie?
Tak, widzę cię, masz okulary.
Mam tu
Kamera też cię widzi.
kilka co za paczka chipsów, bo ja za, za, zakrywam, ale pewnie każdy
Nie reklamuj! Nie reklamuj!
nie reklamuję, zakrywam firmę, ale pewnie każdy wie, co jest.
Dobra, papryka.
Nie reklamuję, zakrywam firmę.
Dobra, papryka, papryka, dwadzieścia cztery godziny.
Ja się nie reklamuję.
Dobra. Dobra, <laughs> nie jedz tego.
Dałem się.
A tutaj ja.
A widzowie mnie widzą?
Tak, widzę cię.
Tak.
A, zacina się, ale widzę cię.
E, posłuchaj, posłuchaj, widzę, widzę. Słyszysz? Jak dostaniemy dziesięć lajków i dwa komentarze,
No. No.
to wtedy zrobimy challenge wodny i będziemy się oblewać wodą.
No.
I to już naj, najbliższy piątek albo sobotę.
No. No.
Więc proszę, zalajkujcie to.
No, dobra.
I challenge, będziemy całe w mokre.
Dobra, więc nie lajkujcie.
Lajkujcie, lajkujcie.
Nie, <laughs> ja nie chcę być mokra, proszę cię.
To zrobimy inny challenge.
Lany poniedziałek już był.
Co?
Lany poniedziałek już był przecież, no.
Ale co?
No, lany poniedziałek już był przecież.
<laughs> No wiem.
Dobra, dołączam do stołu sto dwanaście.
Nie, nie, ale nie było lanego piątku.
No tak, nie było.
No to będzie dzisiaj. Znaczy w piątek. Najbliższy.
Czekaj, dołączam do stołu sto dwanaście. Przychodzisz?
Czekaj. Ej, pójdziemy po Szymka do Rybnika. To nie?
No.
No i powiemy, żeby wziął wiaderko i nas oblewał.
Aha, okej.
Bo to taka tradycja, że chłopacy oblewają dziewczyny i każda dziewczyna powinna być mokra.
No spoko, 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 spoko.
Ale nie jestem ubrana.
<laughs> Boję się, boję się, nie lajkujcie tego, nie lajkujcie.
<laughs> Ale żartowałam.
Okej.
Ale co mi jeszcze?
Okay. Żartowała, żartowała, żartowała. Całe szczęście. E... No dobra.
Niam, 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 niam. Idę do W C-u.
Idź, idź, idź.
Ja będę.
Dobra, pa. No to co, widzowie, zostaliśmy sami, co nie? Zostaliśmy sami. Pa, pa. Dobra. Więc widzowie, tutaj jest słaba jakość.
Jestem, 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 jestem.
Słaba wszystko. O nie! Nie lajkujcie tego, ostrzegam was. Jak to zalajkujecie, to będzie to, to katastrofa.
Nie będzie katastrofy, zrobimy jakiś normalny challenge.
Ale oni na pewno tego nie zalajkują, więc będzie dla, lepiej dla nas, dlatego, bo ja to nagrywam y, telefonem po pierwsze.
Będzie...
Po drugie, to, to jest słaba jakość. Po trzecie, y, to jest słaba jakość. I po czwarte, to jest nagrywane telefonem. Koniec. Koniec, nie pokazuj swojego tego.
A, a, a po pierwsze dla mnie, jeżeli powiesz, że zrobimy challenge, to dostaniemy lajki, żeby zobaczyć, żeby oni zobaczyli challenge. A jak nie zaproszę na mój kanał i na moim kanale to zrobimy.
O, patrzcie, A dobra, dobra. Ech, poczekaj, to, to ja tutaj się zamienię. Oj, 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 zobaczyli naszą datę.
Znaczy nie mam kanału, ale moja mama ma.
Dobra. Więc tak.
O, Miłosz masz to. Miłosz, jak się nazywa twój kanał? Miłosz, jak się nazywa twój kanał? Nie wiesz? Miłosz Kowalski.
Tak. Nie mówcie swojego nazwiska, bo zaraz to usłyszą i ja to wrzucę do YouTube.
Ale Miłosz nie ma nazwiska Kowalski. Miłosz Kowalski!
E, widzowie, widzowie, widzimy się w kolejnym odcinku.
Miłosz!
Pa, pa.